Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień diety i będę chciała ugotować zupę. Zupę, którą w zasadzie nie musicie tylko, jeżeli stosujecie dietę, gotować, bo jest to naprawdę bardzo dobra jarzynowa zupa. Zupa, która będzie składała się z wielu warzyw, ale będę chciała, żeby zdominował ją kolor pomarańczowy. Kolor, który jest takim kolorem pozytywnym i takim słonecznym. <laughs> Dlatego ja będę chciała dzisiaj użyć warzyw, które mają kolor pomarańczowy. Czy to będzie zupa dyniowa? Raczej nie, raczej taka uniwersalna zupa warzywna, dlatego że ja już taką zupę sobie gotowałam i ona się sprawdza naprawdę doskonale, dlatego że możemy tutaj po prostu wrzucić do garnka to, co mamy w różnych proporcjach. Za każdym razem ta zupa będzie wychodziła inaczej. No niestety my, to co ci, którzy muszą stosować tą dietę lekkostrawną i niskotłuszczową, no niestety musimy zrezygnować z cebuli, musimy zrezygnować z pora, więc tego typu rzeczy nie możemy dać. No i oczywiście nie możemy tych wszystkich warzyw czy cebuli podsmażyć sobie na jakimś tam tłuszczu. My dzisiaj nie będziemy w ogóle używali cebuli, ani pora, ani żadnego tłuszczu, tylko będziemy gotowali warzywa. Jakie na koniec podamy, to oczywiście zobaczycie. Jeżeli interesuje Was taki film i chcecie sobie zrobić taką dobrą, warzywną zupę, to zapraszam Was bardzo serdecznie na film. Ale zanim zaczniemy robić tą zupę, to przypomnę Wam, że trzeba bardzo dużo wody pić. I naprawdę jest to bardzo ważne, żeby nam to wszystko zaczęło prawidłowo funkcjonować, więc ja oczywiście cokolwiek zaczynam robić, to zawsze przygotowuję sobie szklankę wody. Taką szklankę wody, jeżeli mamy gdzieś blisko siebie, to ją pijemy. Jeżeli wolicie, bo znam takie osoby, które nie lubią pić wody ze szklanek, lubią z butelki, no to kupujcie też takie butelki mniejsze czy takie, żebyście mogli tą butelkę zawsze mieć koło siebie, żeby ona była, bo pijemy wtedy, kiedy mamy wodę pod ręką. Taka jest prawda. Jeżeli jest woda, stoi gdzieś, nie chce nam się wstać, nie pijemy wtedy, naprawdę, to tak po prostu nam ucieka. A woda jest bardzo ważna, więc piję wasze zdrowie i moje zdrowie.
Ja bardzo lubię wodę jeszcze z sokiem. Ale dobra, robimy naszą zupę, która jest dzisiaj z warzyw. Jakie warzywa nam potrzebne? No takie, jakie macie. Ja akurat dzisiaj mam i mniej więcej tak zastosuję. Tutaj mam marchewkę. Wykorzystam akurat te dwie marchewki. Mam kawałek selera, też taki nieduży, odkroiłam. Mam batata, ten batat jest dosyć duży, ale wezmę chyba go tylko połowę, zobaczę. Mam cukinię, ale tą cukinię będę obierała ze skórki. No, pamiętajcie, że my jednak zaraz po zabiegu, takim w stanie takim pooperacyjnym, skórka nie jest wskazana z cukinii, także teraz będziemy obierać, także ja wezmę pół, obiorę. Mam pomidora, który również jest obrany już ze skórki, pietruszkę jedną, no i mam pół takiej niedużej dyni. Już gotowałam sobie poprzednio zupę i w tej chwili prawdopodobnie całą tą połówkę zużyję. Do tego jeszcze dodam swoją wegetę, że tak powiem, <laughs> ale to jest taka przyprawa uniwersalna. Ale z tą przyprawą uniwersalną już muszę trochę uważać, dlatego że tutaj między innymi w składzie jest czosnek. Ja Wam mówiłam, że zrobię taką przyprawę, żebyście wiedzieli, jak robić. I tutaj ja mam granulowany czosnek, więc dam tylko troszeczkę, taką łyżeczkę, niedużo tej przyprawy. Ale zwróćcie uwagę też, jak warto jest mieć w spiżarni swojej takie rzeczy, w której od razu wiemy, jak jesteś na diecie, nie wolno ci czosnku, a ty wiesz, że tutaj jest czosnek. A nie, że czasami kupujemy coś i tak do końca nie czytamy składów i nie wiemy nawet, co tam w środku jest. Więc ja tam tej przyprawy uniwersalnej trochę mniej, ze względu na czosnek, i dodam tutaj swoją kostkę rosołową, którą mam też własnej roboty. Też wiem, co tutaj jest i można tej kostki rosołowej trochę dodać. No i będę gotowała z tego, co mam. No ja przystępuję, słuchajcie, w tej chwili sobie do obierania tego wszystkiego. I muszę Wam powiedzieć przy okazji, tak sobie pogadam z Wami, że czasami jest tak, że jakąś tam operację robimy sobie i tak lekceważymy. Ja tak, wiecie co, zupełnie nieświadomie chyba podchodziłam trochę też do tej operacji tego wyrostka. Nie wyrostka, Boże, co ja gadam, <laughs> woreczka Dlatego, że tak jakoś mi się wydawało, że to laparoskopem i tak dalej, ale to jednak naprawdę trzeba uważać w tej chwili, żeby nie dźwigać, żeby sobie nie tutaj tej przepukliny pępkowej, że tak powiem, nie załatwić. Więc to są naprawdę takie bardzo trudne elementy. Nam się wydaje, że my możemy od razu, tak jak mnie się wydawało, dlatego o tym mówię, że my możemy od razu, słuchajcie, góry przenosić. No niestety tak nie jest. <clears throat> Z tymi górami to musimy uważać. Przede wszystkim jest jeszcze tak, póki Was boli, tak jak mnie boli jeszcze tutaj to wszystko, no to jak boli, to się uważa. Ale jak akurat już przestaje boleć, to wiecie, już zaczynamy tak trochę szaleć. Więc naprawdę przestrzegam Was, żebyście dbali o siebie i uważali. Tak patrzę, że chyba jednak dam pół tego batata. No tak, niech będzie tyle. Zobaczcie, jaki ma piękny. Ja bardzo lubię bataty. Tak jakoś dosyć długo do nich podchodziłam z taką jakąś, wiecie, że jakoś tak były. Ja nigdy nie kupowałam tych batatów, a one są naprawdę pyszne. Nie wiem, czy jadacie, na pewno jadacie, to ja tak jakoś opornie do tych batatów szłam, a one mają przepiękny kolor. Kiedyś zrobiłam zupę i tak mówię, Boże, co ja tyle marchewki dałam? A to taki piękny kolor właśnie jak marchewka miały te bataty. Bardzo, bardzo takie ja lubię. Wezmę, wykorzystam pół tylko cukinii, dlatego że jutro mam też taki fajny pomysł na obiad i też oczywiście Wam pokażę, co robię. Ja sobie zdaję sprawę, słuchajcie, że to jest tak, że no nie wszyscy teraz będą się interesować może akurat taką dietą, ale naprawdę warto nawet sobie, jak nie macie takiej diety, to od czasu do czasu coś takiego zdrowego zjeść albo zmienić nawet jakoś tak sposób żywienia. Ostatnio oglądałam też taki gdzieś na jakimś, bo teraz więcej oglądałam, dlatego że no, mniej robiłam, więcej oglądałam. I oglądałam <clears throat> też taki film właśnie że osoby starsze bardzo często jakoś tak o siebie nie dbają, nie pamiętają. Mówię tutaj, jeżeli chodzi o żywienie, także naprawdę warto jakoś bardziej świadomie do tego podchodzić. Tym bardziej, że jeżeli mamy więcej czasu, to nie róbmy czegoś takiego, że nam się nie chce. Ja sobie zdaję sprawę, że bardzo często w naszym wieku już się zatraca te kubki smakowe, że to już nam Trudno jest ten smak złapać, nie mamy tego apetytu. No ja jeszcze mam ten apetyt, <laughs> ale słuchajcie, warto naprawdę dbać o siebie i żeby jak najdłużej być sprawnym. Dobra, ja się wezmę teraz jeszcze, to sobie odłożę na razie, bo nie będę tego używała w tej chwili. I ja się wezmę za krojenie jeszcze dyni i wezmę sobie deskę i będę kroiła dynię. Zobaczymy, jak mi tu wyjdzie. Też muszę uważać, żeby tak się za bardzo nie wysilać. Och, akurat widzicie, jak mi idzie tutaj akurat. A wiem, dlaczego to tak idzie. Tu odkroję. O. I teraz będziemy tu. Zaraz sobie to wszystko w kawałki pokroimy i będziemy dalej robić. Ta dynia nawet się dobrze obiera, nie jest taka ciężka do obierania. O. No dobra, słuchajcie, mamy dynię obraną. Ja sobie już tutaj powoli włączę, żeby nam się tutaj już włączył Thermomix. I w tej chwili ja będę kroiła na kawałki marchewkę, wszystkie te pomarańczowe warzywa. Będzie pomarańczowa, piękna zupa. My oczywiście nie tylko zrezygnujemy z tych części, słuchajcie, z cebuli czy pora, tylko również zrezygnujemy jeszcze z dodania śmietany. Ale jeżeli bardzo byście chcieli taką zupę sobie zabielić, to możecie albo jogurtem, albo mlekiem, takim bez tłuszczu też, nie ten 3,2, starajmy się. No dobrze, ja sobie będę tutaj wrzucała już po kolei tą marchewkę, żeby mi się tutaj miejsce robiło na tym. Będę sobie wrzucała tutaj do naczynia. Ja oczywiście robię to w Thermomixie, wy jeżeli chcecie, możecie to sobie robić w normalnym garnku, to naprawdę jest kwestia To jest kwestia zawsze tego, co macie, tak? Jak macie Thermomix, to jest naprawdę sprawa o wiele bardziej prosta, dlatego że później tą zupę po prostu będę sobie od razu w tym garnku miksować. I nie muszę trzymać tego blendera, dlatego ja, żeby robić to jak najmniejszym wysiłkiem, no nawet na potrzeby filmu robię jednak w Thermomixie, tak? Bo będę starała się gotować również dla Was tą metodą tradycyjną też. O, ja sobie w tej chwili po prostu nie ważę, nie patrzę tutaj ile, tylko po prostu tyle warzyw, ile mam tutaj dam. Tu będzie dosyć dużo tych warzyw, ale co tam. Ma być to zupa, która będzie nas karmić, więc <laughs> ona musi być też taka syta, żebyśmy my się najedli. O, tutaj weźmiemy. O, i jeszcze tutaj kawałek tego selera. No widzicie, jak ja Wam powiem tak, człowiek jak jest zdrowy, to pewnych rzeczy nawet sobie nie uświadamia, ile wysiłku wkłada w takie codzienne prace. Naprawdę nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dopiero jak zaczynamy chorować, no to dopiero wtedy wszystko wychodzi. Ja sobie dam tutaj jeszcze cukinię. Te wszystkie, tą całą włoszczyznę weźmiemy trochę, tu jest tego bardzo dużo, widzę, dałam, ale trudno. Pomidora też damy tutaj. Tu jest tego wszystkiego bardzo dużo. Dobrze, ja sobie tu wezmę, dodam. No, tak. Dobra, mam cały gar i teraz weźmiemy sobie to wszystko troszeczkę zmiksujemy. Prawdopodobnie będę musiała jeszcze raz to zrobić, dlatego że tych warzyw mam dosyć dużo. Tak jest, także jeszcze troszeczkę tutaj zmiksujemy. O, zgarnę i będzie zaraz, zalejemy wodą i będzie zupa.
Jeszcze raz niech się nam zmiksuje. Ok. I teraz weźmiemy wszystko jeszcze, zgarniemy. O, ale będziemy mieli cały gar zupy. Słuchajcie, to, że jest dosyć dużo tej zupy, to nie szkodzi, dlatego że jest Miłosz, który tutaj w tej chwili będzie bardzo chętnie też pomaga mi jeść w te moje zupy. Także patrzę, ile wody dolać, bo tak mam dosyć dużo. No ale to jeszcze tutaj wezmę z czajnika, doleję wody. O, mamy to. Dolałam wody, tak słuchajcie, tak jakbyś pokazał, bo ja to robię tak na oko w tej chwili. Tutaj, o tak, tak mniej więcej mamy wody. I teraz dodam, słuchajcie, łyżeczkę koncentratu tego drobiowego, co ja robiłam. Taką dobrą łyżeczkę mogę dodać. O, zobaczcie, taką solidną łyżeczkę dodałam. Boże, jak on ładnie pachnie, ten po prostu pachnie drobiowym mięsem. Może jeszcze trochę tam. O tak, o. A przypomnę, że drób akurat możemy jeść, także tak, a to jest robione akurat, ten jest robiony na piersi z kurczaka. I ja dam, tak jak wspominałam Wam, dam jeszcze łyżeczkę tej przyprawy uniwersalnej, ale naprawdę taką łyżeczkę, dlatego że to, co wspominałam, tutaj jest, no może trochę więcej dam, takie 1,5 łyżeczki, słuchajcie. O, no i jeszcze oprócz tego dosolę to też taką łyżeczkę soli dam. O tak, o. Okej. No i nakładamy, słuchajcie, miarkę, chyba że tu coś. Dobrze. I teraz będziemy 25 minut będziemy, słuchajcie, gotować to w temperaturze 100 stopni. No dobra, zobaczmy, co będziemy robić. I w tej chwili, słuchajcie, mam zupę już ugotowaną. Możesz tutaj pokazać, jak to wygląda. Mam tyle zupy i ona na razie jest jeszcze, ta włoszczyzna jest w kawałkach, a w tej chwili będziemy, słuchajcie, sobie miksować. Także ja zaczynam miksować zupę.
Zupa jest już gotowa, pięknie zmiksowana. Dlatego ja lubię tutaj robić, dlatego że nie muszę trzymać między innymi tego blendera, dlatego robię. No w tej chwili tak dwoma rękoma ostrożnie wezmę, bo to jednak jest dosyć duży garnek tej zupy. Zwróćcie uwagę, że tu jest około 2 litrów zupy i ja w tej chwili zjem dzisiaj trochę na kolację. Jutro być może sobie na śniadanie zobaczę, ale jeszcze sobie poporcjuję i taką zupę sobie zamrożę. Chyba że Miłosz tutaj zechce zjeść, no bo jemu też bardzo ta zupa smakuje, z tym, że on sobie dodaje po prostu jeszcze dodatki, pestki i tak dalej. Ja w tej chwili sobie pestek nie dodam, ale troszeczkę wleję zupy. Nie za dużo, ponieważ to jest kolacja, więc za dużo tej zupy nie wleję. I jeszcze do tego, słuchajcie, żeby troszeczkę jednak tego tłuszczu dodać, żeby nasze witaminy zawarte w tych warzywach mogły się rozpuścić, to użyję jednak trochę oliwy z oliwek i można ją używać, zwłaszcza na surowo. Oczywiście za dużo nie dam, dam troszeczkę, ale wleję tak tutaj trochę do naszej zupy. No i żeby było ładnie, słuchajcie, to dam troszeczkę dam może koperku. Dlaczego nie? Wezmę sobie taką małą chociaż gałązeczkę, pięknie koperku dam. O, i będzie piękna zupa, za którą ja za chwileczkę sobie siądę i będę wcinać. Ach, słuchajcie, będzie naprawdę przepysznie. O, zobaczymy, czy jest dobra. Na pewno zupa będzie dobra, bo co tu może być złego, słuchajcie. Tu wszystko jest pyszne, więc i powiem Wam, że przy takiej zupie to ona jest dietetyczna i jednocześnie naprawdę nakarmicie całą rodzinę. Może na pewno smakować wszystkim. Spróbujmy, czy jest dobra. O rany. Słuchajcie, jest przepyszna. Jest naprawdę przepyszna, słoneczna, wygląda cudownie. Można by troszeczkę tutaj ziaren dać, ale na razie, tak jak mówię, jeszcze nie chcę tego brać, ale zupa jest naprawdę przepyszna i polecam Wam bez względu na dietę taką zupę. I wcale nie musimy, jak się okazuje, Wcale nie musimy też podsmażać, bo zazwyczaj przyzwyczailiśmy się, że jak gotujemy jakąś zupę, to smażymy sobie cebulę, dodajemy czosnek, podsmażamy warzywa. Fakt, to jest bardzo dobre, <laughs> żeby było jasne, to jest naprawdę dobre. Ale pyszne jest naprawdę, uwierzcie mi, tak samo pyszne jest w tej chwili bez podsmażonej warzyw i bez podsmażonej cebuli, a jest naprawdę pyszna. Spróbujcie, a się sami przekonacie. Jest przepyszna ta zupa i to mówię Wam, ojej, jaka pycha. Naprawdę jest pyszna. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie taką zupę zrobili i nakarmili ją całą rodziną. Trzymajcie się ciepło, zdrowo, do zobaczenia. Jutro robię coś na obiad pysznego, może jakąś rybę. Zapraszam Was jutro na obiad. <laughs> Ależ ta zupa jest pyszna.